Witajcie kochani w kolejnym przekazie od Archaniołów. Na początek kilka słów BHP. Pierwsza rzecz jest taka, że jesteśmy w bardzo bezpiecznej, otulającej energii archanielskiej. Nie ma tu podziału na rzeczy dobre lub złe. Rzeczy po prostu są. Nikt nikogo nie ocenia. I ogromna prośba do Was, żebyście Wy również nie oceniali siebie. Jesteśmy w energii zbiorowej, jest to czytanie kolektywne, dlatego nie zawsze wszystko może Wam pasować, więc weźcie tylko to, co Wam rezonuje, a resztę zostawcie dla innych. I to też jest dobre. Jeżeli macie ochotę, umówcie się na znak z archaniołami. To może być cokolwiek, słowo, jakiś obraz, jakiś kolor. I jeśli ten znak do Was przyjdzie w trakcie czytania lub niedługo po, to tak jakbyście poczuli rękę archaniołów na ramieniu, gdzie archaniołowie mówią: hej, tutaj się skup, słuchaj, co myślisz, słuchaj, co słyszysz, bo tu jest dla Ciebie przekaz. Jeżeli padną tu słowa dotyczące przyszłości, to bardzo chcę podkreślić, że nie ma czegoś takiego jak przewidywanie przyszłości, jest wgląd w potencjał na chwilę obecną, więc bierzcie to wyłącznie informacyjnie, z taką świadomością, że jeżeli podoba Wam się wizja, to fajnie, to wiecie, co na horyzoncie, a jeżeli niezbyt się na to zgadzacie, to super, bo macie informacje i możecie zrobić wszystko, żeby tą wizję przyszłości zmienić. A właściwie nawet nie wizję przyszłości, tylko przyszłość, bo Wasze życie jest w Waszych rękach. I to jest bardzo, bardzo mocno podkreślane zawsze tu w energiach. No i co? Wybierzcie sobie grupę, wybierzcie sobie piórko, to jest grupa pierwsza, to jest grupa druga. Jeśli przyciąga Was tylko to pierwsze piórko, weźcie pierwsze, jeśli tylko drugie, to weźcie drugie. A jeżeli w pierwszej kolejności przyciąga Was to drugie czarne piórko, ale to pierwsze też do Was mruga, to wysłuchajcie piórek w takiej kolejności właśnie. One się ułożą w logiczną całość. No i co? Lecimy. Grupa pierwsza, grupa druga. Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz. Ok. Mamy natura. Bardzo pięknie. Jeszcze jedna karta chce tutaj wyjść do Was. Akceptacja, ok.
Ok, po pierwsze, wyszło do Was tutaj dzisiaj dwóch archaniołów. To jest Archanioł Rafael i Archanioł Jeremiel. Zobaczcie playlistę o archaniołach, tam te sylwetki są opisane. I wiecie co? Przyszedł czas na uleczenie czegoś bardzo dawnego. I to takie uleczenie ostateczne. I mam też wrażenie, że chodzi tutaj o coś związanego z osobą, z którą nie macie już kontaktu, albo dawnego, albo takiego już na wieki wieków, bo ta osoba nie żyje. I chyba czas na takie ostateczne rozliczenie się z relacją z tą osobą. I możecie to zrobić poprzez, dobra, nie chodzi tu o wybielenie tej osoby i nie chodzi o zamiecenie pod dywan na zasadzie dobra, już było, minęło i tak nic się nie da z tym zrobić, więc nie ma sensu w ogóle rozdrapywać starych rzeczy. Tu nie, tutaj archaniołowie mówią bardzo wyraźne nie, to nie o to chodzi w ogóle. Tu chodzi o to, żeby wyjąć z siebie, żebyście wy wyjęli z siebie, ze swojego serca i ze swoich pleców mnóstwo powbijanych sztyletów. I u niektórych jest jeden sztylet, u niektórych jest ich całe mnóstwo. Natomiast mam wrażenie, że ponieważ część tych sztyletów jest jakby zrobiona z lodu, mam wrażenie, że to było tak dawno, albo tak się zamroziliście po prostu emocjonalnie na tą sprawę, że nie chcecie tego ruszać, bo bolało, bo sparzycie się znowu. A jeszcze mam taki obraz, że jak chwytacie za rękojeść, cała klinga tkwi w sercu, tylko rękojeść wystaje, to jeszcze, wiecie, czujecie, ten lód was parzy. I teraz mówią, że po pierwsze nie ma sensu łapać takiego sztyletu gołą ręką, a to oznacza, że nie musicie robić tego samodzielnie. Możecie pójść po pomoc, możecie skorzystać z każdego terapeutycznego narzędzia, możecie skorzystać z rozmowy z terapeutą, albo jeśli chcecie, to z nimi bezpośrednio na sesji.
Ale mówią, że dobrze, naprawdę dobrze by było zrobić to w bezpiecznych warunkach i z kimś, niż grzebać się w tym samodzielnie. Ale co jest ważne, możecie nie zwracać uwagi na te sztylety. Na te sztylety. Możecie przyzwyczaić się do tego, że tam tkwią i funkcjonować z nimi dalej, co nie sprawi, że one znikną. I już przyszedł czas na to, żeby uwolnić siebie od bólu, którego nie czujecie już na poziomie świadomym, bo tak się przyzwyczailiście albo tak bardzo zacisnęliście oczy, odwracając głowę od tych sztyletów, że już stwierdziliście, że im mniej będziecie tam patrzeć, tym bardziej ten temat zniknie. Słyszę jeszcze, że jak chodzicie, to te sztylety się tak obijają o siebie i po prostu dźwięczą, więc jednak gdzieś z tyłu głowy te głosy się odzywają i podświadomie, ale jednak Wami kierują. Więc jeżeli na przykład jesteście w momencie, w którym może jesteście w długotrwałej depresji albo macie wybuchy gniewu, to może nie jest to gdzieś na powierzchni, tylko właśnie te klingi bardzo, bardzo głęboko w Was tkwią i to generują. I warto się temu przyjrzeć. A ponieważ jest tutaj Rafael, który mówi Wam o uzdrowieniu i o tym, że teraz jest czas i on mówi w ogóle: zwracajcie się do mnie, oddajcie mi to. Jeżeli z jakiegokolwiek powodu nie chcecie lub nie możecie zrobić terapii albo przejść przez ten proces z kimś obok, to przynajmniej przejdźcie ze mną. I on dosłownie pokazuje mi coś takiego, że wpuszcza po kolei po tych sztyletach taki balsam, dosłownie taki żel z aloesu leci po tej klindze i tworzy taką ochronną warstwę między waszymi tkankami a stalą tych sztyletów. I mówi, że jeżeli do niego się zwrócicie, to on da wam tyle ulgi, ile może. To nie znaczy, że za was to załatwi, ale będzie wam dużo łatwiej. I jest tu też Jeremiel. Jeremiel to jest archanioł, który Jak przeprowadzam dusze, takie, które opuściły ciało, a jeszcze nie przeszły na drugą stronę i przeprowadzam je przez portal światła, to wygląda to tak, że po naszej stronie stoi Archanioł Raziel, a po drugiej stronie stoi Archanioł Jeremiel. I on się opiekuje tymi duszami. Dlatego właśnie kieruje mnie to na obecność w ogóle Jeremiela, kieruje na temat z osobami, które już zmarły albo z którymi naprawdę nie ma w ogóle kontaktu. I on mówi, że jeżeli chcecie, to on zaniesie te rzeczy tam jakby do adresata. Natomiast to, że powiedział do adresata, też jest bardzo ważne. Jednym z narzędziem terapeutycznych jest napisanie listu do takiej osoby. Listu, w którym napiszecie wszystko, co Was boli. Nie czytajcie tego listu absolutnie, tylko go spalcie. I samo to jest takim narzędziem terapeutycznym, które jeżeli chcielibyście przeprowadzić ten proces tylko z jakiegokolwiek powodu, tak? Tylko na przykład z Rafaelem, no to list będzie jakby narzędziem pierwszego wyboru, które mogłabym Wam zaproponować, które możecie uskutecznić sami. Natomiast takim końcowym uczuciem, takie uczucie, do którego dążycie, to jest ulga i to jest spokój. Spokój z takim zrozumieniem, że to się wydarzyło, rzeczy się wydarzały, ale nie mają już na Was żadnego wpływu. To jest stan, do którego dążycie i to jest stan, do którego i Rafael, i Jeremiel, jeżeli tylko ich o to poprosicie, będą Wam towarzyszyć. Wiecie, taka anielska flanka, bardzo piękna i bardzo wspierająca. Kochani, bardzo mocno trzymam za Was kciuki w tym procesie. Może nie będzie to łatwe, ale będzie warto. Przytulam Was bardzo, bardzo ciepło i mocno i widzimy się w następnym czytaniu. Pa, pa. Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz.
Okej. Mamy cierpliwość, mamy dobrobyt i mamy zachwyt. I mamy Hamuela z nami tutaj dzisiaj. Hamuel, który przede wszystkim otwiera ręce, tak jakby w geście z jednej strony przywitania, ale bardziej to jest takie, to jest moja energia, dotyka serca i takie bierzcie, takie bardzo obdarowanie. I to, co płynie do Was od niego, to jest przede wszystkim spokój. Jest tam też takie poczucie, że wszystko jest na swoim miejscu. To, co ma być, to jest, a to, czego jeszcze nie ma, to i tak przyjdzie i to jest tylko kwestia spokojnego wyczekania, bez pośpiechu, bez nacisku, z takim bardzo głębokim przekonaniem, że to sobie dodryfuje do Was. I dzisiaj o tym Hamuel do Was mówi, że wszystko, o co się tak niecierpliwicie, to jest, ale im bardziej przebieracie nogami, tym bardziej jesteście w ścisku. I to tupanie niczego z tego zniecierpliwienia, to niczego nie przyspiesza. To tylko generuje właściwie taki wiatr wsteczny, który raczej Was oddala niż przybliża. I mówi, wejdźcie we wdzięczność, wejdźcie w poczucie, że już to po prostu jest i to nie jest kwestia dostawy, tylko po prostu już to jest. I im bardziej skupicie się na tym, jak fajnie jest w danej chwili, im bardziej skupicie się na tym, na wyszukiwaniu dobrych rzeczy, dobrych chwil w dniu. I wiecie, <laughs> pokazuje mi, że No, to jest czytanie bezterminowe, więc zupełnie niezależnie od tego, kiedy je channeluję, kiedy wpuszczam w sieć, a kiedy do Was dotrze. To dotrze wtedy, kiedy to macie usłyszeć te słowa, tak? Ale teraz jest listopad, no pogoda nie zachęca i <laughs> mało można znaleźć na tym etapie pięknych chwil w szarym, zimnym, deszczowym dniu. Wiecie, bardziej listopadzica niż listopad. Ale mówi, Chamuel mówi, ale nawet jak jest szare niebo i pada niemiły deszcz, to przynajmniej spójrz, że same krople są piękne. I robi mi takie przybliżenie na kałużę. Taki dosłownie, wiecie, National Geographic, filmy Davida Attenborough z tymi detalami, jak kropla deszczu spada w kałużę. Nie szkodzi, że to jest kałuża błotna po prostu, ale ta piękna korona, która się robi z wody, kiedy kropla deszczu w nią wpada i ten rozbrysk taki kropelek, tych atomików po prostu, H2O. A mówi, że we wszystkim da się znaleźć piękno i im bardziej skupicie się na wyszukiwaniu takich małych chwil, tym bardziej wyjdziecie z tego napięcia i niecierpliwości i tym szybciej to, na co tak czekacie, do Was dotrze. I mówię, że to wszystko jest kwestia wibracji, że jak jesteście w zniecierpliwieniu, to zniecierpliwienie jest bardzo blisko złości, bardzo blisko frustracji, a to już są niskie wibracje. Takie niskie, wręcz tak na równi pochyłej po prostu i kulą śniegową po równi pochyłej, no to <laughs> jak już bardziej nie można, ale tym bardziej się oddalacie. Ja mówię, żeby to zatrzymać, skup się na detalu, skup się na pięknie i skup się na tym, co Cię zachwyca, na tym, co sprawia Ci radość i na tym, co wlewa ciepło w Twoje serce. Malutkie rzeczy.
Ale mówi, że dosłownie mówi ziarenko soli do ziarenka soli i bierze się z tego cała kubka, a tą całą kubką już możesz smakowo dużo zdziałać, <laughs> jakby wiecie, przyprawić sobie życie, tak? I warto, powiedział o soli, nie powiedział o żadnym innym ziarenku piasku, ani o niczym takim. Więc teraz pytam, czy tu chodzi też o oczyszczenie. Dobra, powiedział, że mała grupka z Was naprawdę tego potrzebuje, a większość potrzebuje oczyścić swoją perspektywę, oczyścić swoje widzenie z tego zniecierpliwienia na wejście w zachwyt, a wtedy rzeczy wydarzą się same. I to szybciej niż wyczekiwane. Tak to ujął. Kochani, życzę Wam wielu powodów do zachwytu. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa!